Cześć, witam. Jak pewnie da się zorientować, witam z Chorwacji i postanowiłem nagrać krótkie Q&A. Było troszkę pytań pod filmem, więc na część z nich postaram się odpowiedzieć w tej chwili. Więc główne pytania to są takie na temat, jak można tu przyjechać. No i właśnie od paru dni można przyjechać bez jakichś większych problemów, bo Polska znalazła się w zielonej strefie, więc możemy sobie tu przyjeżdżać i nie ma z tym żadnych problemów. Mogą przyjeżdżać wszyscy, wszystkie województwa. Początkowo były to tylko niektóre województwa. Teraz mogą przyjechać wszyscy. Natomiast przy powrocie do Polski na dzień dzisiejszy no trzeba mniej więcej spełnić takie warunki, jak niedawno trzeba było spełnić, żeby wjechać do Chorwacji. Czyli trzeba być ozdrowieńcem, trzeba mieć szczepienia albo trzeba mieć test, żeby nie dostać po prostu kwarantanny. Z tego, co gdzieś wyczytałem, nie dotyczy to dzieci do lat 12, natomiast tutaj proponuję zerkać na przykład na kro.pl lub inne strony i sprawdzać, jak to się zmienia, bo to się wszystko będzie zmieniać, no to się cały czas zmienia. Jestem tu parę dni i już się przepisy kilkukrotnie zdążyły zmienić, więc no niestety to nie jest wiedza, którą da się przekazać i tak będzie. Tak to wygląda, że to jest coraz, coraz to inaczej. Jeszcze były pytania z krajami na trasie. No generalnie tranzytem wszędzie da się przejechać bez żadnego problemu. Kontrole na granicach to tak powiem różnie, bo do Słowacji nie występują. Na polsko-słowackiej granicy kontrole nie występują. Potem w Słowacja, Austria była kontrola. Austria, Słowenia znowu nie było kontroli. No i na granicy z Chorwacją była kontrola. No ale tutaj jest zawsze kontrola, bo przypomnę, Chorwacja nie jest w Schengen. Tak to wygląda. Jest w Unii, ale nie jest w Schengen. Ile kilometrów miała cała podróż? Dlaczego podróż trwała 2 dni? Bo niektórych to strasznie boli, że ja tutaj 2 dni jadę. Zasadniczo zawsze na Chorwację jeździłem 2 dni. Czasami zdarzało mi się na raz pojechać, natomiast ile razy pojechałem na raz, tyle sobie razy obiecywałem, że nigdy więcej nie będę robił tej trasy na raz, bo to jest bez sensu. Ja traktuję już moment wyjazdu z domu jako wakacje, a wakacje mają być przyjemne. A jechanie 1400 km non-stop no nie jest dla mnie żadną przyjemnością. Jeździłem wiele lat tutaj autem spalinowym i zazwyczaj robiłem sobie przystanek. W tamtym roku tak dobrze mi się jechało autem elektrycznym, że postanowiłem pojechać na raz. Udało mi się to zrobić w takim <laughs> samym czasie jak autem spalinowym w poprzednim roku, gdzie też mnie wpadłem na taki pomysł, żeby jechać na raz, ale generalnie postanowiłem sobie, że to nie jest dobry plan i dlatego w tym roku już jechaliśmy z przystankiem. Także tak to wygląda, tak po prostu lubimy. Ja wiem, że są tacy, co mają więcej może siły niż ja, co lubią, że tak powiem, wsiąść i jechać 20 godzin. Jeszcze taka ciekawostka, znajomy jechał dokładnie tu z Orebicza w tamtym roku autem spalinowym 3 godziny dłużej do Krakowa niż ja autem elektrycznym. Także to naprawdę wszystko zależy, kto co lubi, kto jak jeździ. Da się to zrobić. Tutaj auto nie jest dla mnie problemem. Przy pewnym stylu jazdy takie auto elektryczne może być problemem i takie auto nie jest na dzień dzisiejszy dla każdego i po prostu uszanujmy to i uszanujmy siebie nawzajem. Nie ma co tutaj, że tak powiem, generalizować, że bez sensu tym elektrykiem. No dla kogoś może bez sensu, ale naprawdę dla większości ma to głęboki sens. No znam dziesiątki, jak nie setki ludzi, którzy posiadają elektryki i naprawdę są zadowoleni i zachwyceni z tych pojazdów. Widać, najwięcej niezadowolonych jest <laughs> elektrykami tych, którzy nimi nie jeżdżą. No tak to wygląda. Dobra, ale bo zszedłem za bardzo na elektryki, a to miał być Q&A chorwacki. Także jak to wygląda na granicach? No pewnie to się też będzie zmieniać. Natomiast póki co wszystko wygląda dużo lepiej niż, że tak powiem, jak się za dużo nasłuchamy i naczytamy przed wyjazdem, to się stresujemy, a wszystko, że tak powiem, przebiegło fajnie i bezproblemowo. Natomiast zawsze radzę patrzeć w Google i to patrzeć wielokrotnie przed wyjazdem i patrzeć, gdzie jakie trasy, gdzie jakie korki, gdzie jakie co, bo podejrzewam, że w sezonie na tych głównych przejściach będą korki i tak dalej. Dlatego ja zazwyczaj wybieram tutaj jakieś takie mniej uczęszczane przejścia. Ulubiłem sobie, już kilka razy jechałem przez to właśnie Mursko. Jest tam, generalnie są filmy z tamtego roku. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to można sobie popatrzeć. Jest tam trasa przez Węgry. A propos Węgier. Z tymi Węgrami to jest przeciekawy temat i przedziwny, bo teoretycznie tranzyt może jechać tylko jakimiś tam wyznaczonymi drogami. Natomiast już tu spotkałem kilku Polaków, którzy też mieszkają koło Orebicza i oni normalnie przejechali 86, dostali zgodę na granicy. Nie wiem, może spróbuję tą 86. Jak mi na granicy powiedzą, że mogę, no to pojadę, jak nie, to skręcę na Austrię i pojadę tak jak jechałem gdzieś tam przez Austrię. Nie przeszkadza mi jazda bocznymi drogami, nie mam z tym problemu. A jak ktoś ma, no to przecież opcji jest dużo. Można sobie dobierać trasę dowolnie. Ja pokazuję, co mi odpowiada i tyle. Dobra, co tam dalej mamy? Jak omijam płatną autostradę w Słowenii? Więc ja tu jakoś nie przyłożyłem się do tego tematu za bardzo, więc <laughs> po prostu gdy w Austrii dojeżdżałem do granicy, mniej więcej do granicy, troszkę wcześniej, ustawiłem sobie po prostu Mursko i dałem, żeby omijał płatne autostrady. I mnie po prostu przeprowadził przez Słowenię. Co prawda ta droga była przeciekawa. Jak ktoś tam widział, <laughs> to przez podwórko wjeżdżałem na Słowenię komuś praktycznie rzecz biorąc. No ale droga była, Google poprowadziło, zakazu wjazdu nie było, więc uważam, że nic się nie stało. No taka ciekawostka. Ale polecam zdecydowanie drogę 86 przez Węgry. To jest według mnie najprzyjemniejsza trasa. Ale kto co lubi, kto co lubi. Więc tutaj proszę sobie darować komentarze, że głupoty gadam. Ja pokazuję, co ja lubię. To nie jest gadanie głupot, jak ktoś wypowiada się we własnym imieniu, co lubi. No ale to już Pomijam. Jeszcze tutaj pojemność baterii, zasięg naszego samochodu. Było takie fajne pytanie i czy bym się wybrał ID3 58 kWh w tą trasę? Wybrałbym się, aczkolwiek jakbym miał wybór, to zdecydowanie wybrałbym e-niro, bo tutaj e-niro, jak zmierzyłem, ma realnie dostępne 65-66 kWh, a taki ID3 53, 55, zależy kto gdzie tam testował. No i do tego ID3 wygląda na to, że jest bardziej prądożerne. Nie robiłem takich bezpośrednich porównań, natomiast no widzę, jak ja jeżdżę. Ja tutaj Kraków, Warszawa, Niro jeżdżę sobie bezproblemowo, a ID3 tą z mniejszą baterią już musi albo jechać wolniej, albo się doładowywać. A takie 300 km w trasie takiej bezproblemowej jazdy no daje pewien komfort, bo możemy na przykład w ogóle pominąć ładowanie na Węgrzech. A to już jest fajna sprawa, bo nie w wszystkich krajach są darmowe ładowarki. Jak pojedziemy autem z większym zasięgiem, z większą baterią, no to mamy dużo opcji. Możemy sobie tutaj jakieś słowo nafty odwiedzić koło Bratysławy i potem możemy sobie dojechać do chorwackich Elenów, które są na ten moment darmowe. Ale jak nie będą darmowe, to też nie ma tragedii, bo od niedawna Greenway ma takie stałe ceny roamingowe, wystarczy abonament za 30 zł i już przy tym abonamencie i tam zniżce, o przepraszam, i już przy takiej zniżce z klubu Elektromobilni, który polecam, mamy złoty 50 na większości ładowarek w Europie. Także nie ma tragedii. Złoty 50 przy moim zużyciu tutaj 16, takie typowe dla tej trasy. No nawet liczmy ze stratami 20, no niech to już będzie tak z górką, no to będzie na trasie 30 zł za 100 km. Aktualnie poza gazem nie ma szans autem spalinowym zrobić takiego wyniku. A przypominam, darmowy prąd gdzieś zawsze się znajdzie. To w hotelu, to na noclegu, to z domu go wywieziemy, tak powiem, natankowany do pełna za paręnaście złotych, także to nie można tak mówić, że to będzie 30 zł za 100 km. Bo jak się weźmie pod uwagę te różne inne ładowania, to wyjdzie pewnie pół, ale na dzień dzisiejszy w ogóle przyjechaliśmy tu całkiem za darmo, bo tyle jest darmowych ładowarek, a darmowe ładowarki zawsze będą, bo w jakiś sposób trzeba tą infrastrukturę testować. A jak najlepiej testować? Puścić za darmo, to użytkownicy sami przetestują. No tak to wygląda. Do tego jakieś Lidle, Kauflandy, które póki co też się tak promują, że można u nich się darmowo ładować. Więc coś tam zawsze będzie, nie ma źle. I teraz tak, pogoda, temperatura wody, czy jest tłoczno? No generalnie jest pusto i to jest pusto, tak jak widzicie, jest godzina 9. Fakt, że w Wiganii już tam na plaży troszkę ludzi było, ale tutaj, tu gdzie jestem, nie ma nikogo, a w poprzednich latach o tej porze roku było już zdecydowanie, zdecydowanie tutaj kilka osób, także jest pusto, nie jest tłoczno, jest miło, przyjemnie. Woda, powiem tak, woda jest średnia, natomiast wszystko zależy jak wieje. Jeśli jest wiatr od morza i tutaj <laughs> przy przyciąga tą ciepłą wodę do lądu, to jest w porządku, można popływać. Natomiast jeśli wieje od lądu i ciepła woda jest odpychana od brzegu, a w zamian dostajemy tą zimną spod spodu, no to jest słabo. Także wszystko zależy od kierunku wiatru, siły wiatru, ale popływać się da, zdecydowanie się popływać da, może nie o każdej porze dnia, natomiast nie jest źle. Także tym optymistycznym akcentem kończę na dziś. Dziękuję za uwagę, zachęcam do subskrypcji i do zobaczenia. Cześć!